Za dni Achaza, syna Joatama, syna Ozjasza, króla Judy, wyruszył Raasson, król Aramu, oraz Fakee, syn Romeliasza, król Izraela, na Jeruzalem, by stoczyć z nim wojnę, ale nie zdołał go zdobyć. Powiadomiono o tym wcześniej dom Dawida w takich słowach: Sprzymierzył się Aram z Efraimem. Więc jego ducha ogarnął dreszcz lęku, a także ducha jego ludu, jak kiedy wicher potrząśnie w lesie drzewami. Pan odezwał się do Izajasza: Idź na spotkanie z Achazem, ty i pozostawiony ci syn twój Jasub. Idź do sadzawki przy górnej części drogi prowadzącej na pole folusznika. Powiesz mu tak: zachowaj spokój, nie bój się. Niech twój duch nie gaśnie ze strachu przed tymi dwiema wygasającymi i kopcącymi głowniami. Kiedy bowiem rozpali się zapalczywość mojego gniewu, mogę znowu dać ocalenie. Co do syna Arama i co do syna Romeliasza, ponieważ podjęli wrogi względem ciebie plan, mówiąc: wkroczmy do Judei i po rozmowach z nimi zagarnijmy ich sobie, a ich królem ustanówmy syna Tabeela. Tak oświadcza Pan zastępów. Ten plan się nie uda, nie spełni się. Stolicą Arama jest Damaszek, a jeszcze tylko sześćdziesiąt pięć lat i skończy się panowanie Efraima nad ludem. Stolicą Efraima jest Somoron, a głową Somoronu syn Romeliasza. Lecz jeśli nie uwierzycie, to także tego nie pojmiecie. I jeszcze takie słowa nakazał Pan przekazać Achazowi. Poproś o jakiś znak dla siebie od Pana twojego Boga, czy to gdzieś w głębokich odmętach, czy u góry. Achaz odpowiedział: nie śmiem prosić, ani wystawiać Pana na próbę. Na to rzekł: słuchajcie zatem, domu Dawida. Czy to mała dla was rzecz iść z wojną przeciw ludziom? A jakże ośmielacie się toczyć wojnę z Panem?
Dlatego sam Pan da wam znak. Oto panna pocznie w swym łonie i urodzi syna. A ty masz go nazwać imieniem Emmanuel. Będzie jadał masło i miód, dopóki nie nauczy się rozpoznawać i odrzucać zło, a wybierać dobro. Ale zanim to chłopię nauczy się rozpoznawać dobro i zło, aby nie ulegać złu, a wybierać dobro, spustoszony zostanie ten kraj, którego ty się boisz od wystąpienia tych dwóch królów. Ale i na ciebie, na twój lud, na dom twojego ojca Bóg sprowadzi takie dni, jakie się nie zdarzały od czasu, kiedy Efraim odłączył się od Judy. Sprowadzi króla Asyryjczyków. Owego dnia Pan świśnie na muchy, które są panami ujścia rzeki Egiptu, i na pszczoły z krainy Asyryjczyków, i wszystkie przylecą i obsiądą jary tej krainy, rozpadliny skalne, pieczary, każdą szczelinę i każde drzewo. Owego dnia Pan ostrzyże włosy na głowach i nogach wielką i pijaną od krwi brzytwą, która za rzeką należy do króla Asyryjczyków, a obetnie także brody. Owego dnia każdy hodował będzie jałówkę i dwie owieczki. Z racji wielkiej obfitości mleka wszyscy pozostawieni w tym kraju spożywać będą masło i miód. Owego dnia każdy obszar, gdzie mogłoby być tysiąc winnych krzewów o wartości tysiąca sykli, stanie się nieużytkiem, porośniętym przez kolczaste krzewy. Wchodzić tam będą ze strzałami i z łukiem, bo cała kraina będzie takim nieużytkiem i terenem zarośniętym kolczastymi krzewami. Każda góra nadająca się do uprawy będzie oborywana i nie wtargnie tam żaden strach. Wolna od nieużytków i kolczastych krzewów będzie pastwiskiem owiec i wybiegiem dla krów.
Pan mi powiedział: weź sobie zwój potrzebny do nowej wielkiej księgi i napisz w nim pisakiem pisarza. Nastąpi dotkliwa grabież dóbr. Już jest blisko. Potem znajdź mi na świadków zaufanych mężów, to jest Uriasza i Zachariasza, syna Barachiasza. Zbliżyłem się do prorokini, a ona poczęła w swoim łonie i urodziła syna. Pan rzekł mi: nazwij go imieniem prędko zbieraj łupy, szybko dokonaj grabieży. Zanim bowiem chłopiec nauczy się wołać na ojca i matkę, zabiorą całą moc Damaszku i łupy z Samarii do króla Asyryjczyków. I jeszcze Pan tak mi powiedział: ponieważ ten lud nie chce wody z Siloamu, która się sączy powoli, lecz wolałby się trzymać Raassona i syna Romeliasza jako króla nad wami, więc Pan poprowadzi do was wartkie i obfite wody rzeki, króla Asyryjczyków i całą jego pompę. On wkroczy do każdego waszego jaru i wedrze się na każdy wasz mur obronny. On usunie z Judei każdego, kto ma siłę podnieść swą głowę, każdego zdolnego do zrobienia czegoś. Jego szyk bitewny będzie tak długi, że wypełni całą szerokość twojego kraju. Ale z nami jest Bóg. Dowiedzcie się o tym, ludy. Będziecie pokonane. Usłyszcie to aż po krańce ziemi. Choć jesteście mocni, będziecie pokonani. Choć znowu zbierzecie swe siły, znowu będziecie pokonani. Dlatego jakikolwiek plan wy podejmiecie, Pan go udaremni. Słowo, które wypowiecie, twierdząc, z nami jest Pan Bóg, nie potwierdzi się u was. Tak mówi Pan. Z wielkim uporem sprzeciwiają się podążaniu ludu tą drogą, ostrzegając, nie mówcie, że to jest uciążliwe. Uciążliwe jest to, co ten lud mówi. Nie ulegajcie jego strachom, nie bójcie się.
Pana uznajcie za świętego. Niech On będzie tym, przed kim czujecie bojaźń. Gdybyś Jemu zaufał, On byłby dla ciebie świętością i nie szlibyście na spotkanie z Nim, jakby o kamienie się potykając albo o głaz upadku. Dom Jakuba wpadł w pułapkę. Mieszkańcy Jeruzalem znaleźli się w zapaści. Dlatego wielu z nich straci siły, padnie, ulegnie zatracie. Ludzie wpadać będą w sidła i wyłapywani będą, choć znajdować się będą w miejscu bezpiecznym. Wtedy jawnie widać będzie tych, którzy pieczęcią zamknęli prawo, aby się go nie uczyć. Wtedy mówić będą: czekam na Boga, który odwrócił swoje oblicze od domu Jakuba, aby w nim złożyć swe nadzieje. Oto ja i dzieci, które dał mi Bóg. Będą one znakami i dowodami cudów w domu Izraela, pochodzącymi od Pana zastępów, który mieszka na górze Syjon. A jeśli wam powiedzą, pytajcie tych, którzy wieszczą gdzieś z głębi ziemi, i brzuchomówców, i tych, którzy coś bełkoczą i wypowiadają słowa gdzieś ze swych wnętrzności. To czyż tacy są ludźmi dążącymi do Boga? Dlaczego od umarłych chcą dowiedzieć się czegoś o żywych? On dał prawo jako pomoc, aby właśnie takich słów nie wypowiadali, bo z ich powodu nie można ofiarować daru. Przybędzie do was dręczący głód, a kiedy bardzo głodni będziecie, zaczniecie się złościć i złorzeczyć swemu władcy i swemu idolowi. Czy spojrzą na niebo u góry? Czy spojrzą w dół na ziemię? Oto udręka, ucisk i ciemność, a także dręcząca bezradność i mrok tak gęsty, że niczego nie widać. A kto się znajdzie w takiej uciążliwej bezradności, będzie ją cierpiał nie przez jakąś tylko określoną chwilę.
To najpierw uczyń, zrób to prędko, kraino Zabulona, ziemio Neftalima, drogo do morza i pozostali mieszkańcy terenów nadmorskich oraz obszarów za Jordanem, Galileo różnych ludów, dziale Judei. Ludu idący w ciemnościach, spójrz na to wielkie światło. Mieszkający w mroku krainy śmierci, oto światło wam rozbłyśnie. Tak wielu jest tych, których Ty z radością przyprowadziłeś z powrotem. Będą się radować przy Tobie, jak ludzie radują się przy żniwach lub jak ci, którzy dzielą się łupem. Jarzmo ich przygniatające zostało połamane, a także rózga z nad ich karku. Rózgę ciemięzców zmiażdżył Pan, tak jak w owym dniu w czasach Madiama. Za każdą szatę zdobytą nieuczciwie, za każdy płaszcz z nawiązką zapłacą. Będą się tego domagać, nawet jeśli strawił je ogień. Dziecię nam się urodziło, syn, i zostało nam dane. Na jego barkach spoczęła władza. Otrzyma ono imię Wysłannik Wielkiego Planu. Ja bowiem wyślę pokój dla rządców, pokój i uleczenie przez niego. Jego władza wielka, a dla jego pokoju na tronie Dawida nie ma granic. Umocni jego królowanie i zapewni trwanie w sprawiedliwości i prawie od teraz i na wieczne czasy. Sprawi to żarliwość Pana zastępów. Śmierć morową Pan wysłał przeciw Jakubowi i ona już zbliża się do Izraela. Doświadczy jej cała ludność Efraima i ci, którzy siedząc w Samarii z pychą i z wyniosłym sercem mówią: cegły się skruszyły, a zatem wyciosajmy kamienie, wytnijmy drzewa morwowe i cedry i zbudujmy sobie twierdzę. Lecz Bóg powali tych, którzy wystąpili przeciwko górze Syjon i jej mieszkańcom. Ich wrogów rozproszy, Syrię tam, gdzie wschodzi słońce, ich Helenów tam, gdzie słońce zachodzi. Gdyż to oni całą paszczą chcą pożreć Izraela. Jego gniew przeciw nim wszystkim nie odstąpił, lecz nadal jego ramię sięga daleko.
Lud jednak nie chciał się nawrócić, dopóki nie dotknęła go plaga. Nie zaczął szukać Pana. Wtedy Pan odciął Izraelowi głowę i ogon. Jednego dnia usunął wielkiego i małego, starszego i tych, którzy kierują się podziwem dla zewnętrznego splendoru osób. Ci są władzą, czyli ową głową, oraz proroka uczącego tego, co sprzeczne z prawem. Taki jest owym ogonem. Schlebiający temu ludowi są zwodzicielami, zwodzą, aby ich sobie połknąć. Dlatego Bóg nie okaże zadowolenia z powodu ich młodzieży. Nie będzie miał litości dla ich sierot i wdów, bo wszyscy ulegli nieprawości i zepsuciu. Każde usta głoszą to, co nieprzystojne. Z powodu tego wszystkiego nie odstąpił gniew, a ramię nadal daleko sięga. Nieprawość zginie w ogniu, w pożodze zostanie strawiona jak suche trawy lub jak kiedy pożar rozgorzeje w gęstwinie leśnej i gdy pochłania wszystko na okolicznych wzgórzach. Z powodu zapalczywości gniewu pańskiego pożoga objęła cały kraj i ludzie jak w ogniu wyginą. Nikt nie będzie miał litości dla swojego brata. Ponieważ cierpi głód, sięga po strawę z prawej strony, szuka jedzenia i z lewej, lecz choć je, nie będzie mógł człowiek nasycić się, choćby zjadł ciało własnego ramienia. Manasse będzie pożerał to, co jest Efraima, a Efraim to, co jest Manassesa, a razem będą oblegać Judę. Z powodu tego wszystkiego nie odstąpił gniew, a ramię nadal sięga daleko.